Wiesz co, kolego, ja mam na kamerę z przodu i z tyłu i nagrywałem to, co ty zrobiłeś. I będziesz zgłoszony do policji. Ale ja je nie masz, frajer, zobacz, jak wyglądasz, jak frajer nawet. Dobra, zobaczysz.
Tak mózg schudnięty, mówili o tym, Azja
Pamiętajcie, że zmiana nie musi być długotrwałym procesem. Zmiana może zadziać się
Co za kur...
Kretyn w Volvo przy prędkości maksymalnej dopuszczalnej na ekspresówce postanowił, że wjedzie mi dosłownie przed maskę. Niestety kamera nie oddaje tego, jak to wyglądało oczami kierowcy, bo jest zamontowana bliżej szyby, wyżej i zniekształca obraz. Zaraz po tym zdarzeniu zacząłem zgrywać nagranie na telefon. Podczas zgrywania kamera nie rejestruje filmu. Nie spodziewałem się zupełnie, że to jeszcze nie jest koniec tej historii. W trakcie kopiowania filmu przy zjeździe z ekspresówki obok McCafe kierujący Volvo zajechał mi drogę i zahamował do zera. Po tym incydencie wyłączyłem kopiowanie i kamerka znów zaczęła nagrywać. Dodam jeszcze, że nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Start recording video.
Dzięki. Gdzie, panie, gdzie, kolego, panie kolego, gdzie?
Działanie w świecie fizycznym, a dopiero potem w energii. Przykład, idziemy na dietę, jak chcemy schudnąć. Zaczynamy y, zmieniać składniki, zaczynamy zmieniać jedzenie. Ale co się dzieje bardzo
Zobacz, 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 zobacz. Zobacz, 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 zobacz. Zobacz.
Skoro kurwa taki cwaniak jesteś, to zjeżdżaj, pogadamy, kurwa. Chodź, pogadamy, jeśli taki cwaniak. Wiesz co, kolego, ja mam na kamerę z przodu i z tyłu i nagrywałem to, co ty zrobiłeś. I będziesz zgłoszony do policji. Ale ja je nie masz, kurwa, jesteś frajer. Zobacz, jak wyglądasz, jak frajer nawet. Wysiadaj, kurwa, gadamy. Posiadaj, jak masz jaja. Dobra, zobaczysz.
Dziwne zachowanie kierującego Volvo wzbudziło nawet zainteresowanie przechodnia. Myślałem, że to już koniec. Gościa poniosły nerwy, ale pogadał sobie, więc się uspokoi. Myliłem się. Zjechał, a gdy go ominąłem, to ponownie ruszył za mną. Zacząłem jeździć w kółko z tym męczącym ogonem. Jechał za mną kilkanaście kilometrów, nadrobił parę ekstra, robiąc dwa razy kółka po Tarnowie, łamiąc przepisy, blokując ruch, prawie doprowadzając do trzech kolizji. Pierwsza na drodze ekspresowej, druga, która się nie nagrała i trzecia próba, którą za chwilę zobaczycie na ulicy Poznańskiej w Tarnowie.
Zobacz głupka, zobacz głupka. Zobacz głupka. Brake check zrobił.
Rozumiem, że można być wzburzonym po jakimś zdarzeniu. Ktoś się pomylił albo zagapił, ktoś inny zatrąbił, ale nie umieć się opanować przez dwadzieścia minut? Gdybyśmy wszyscy tak reagowali, to mielibyśmy na drodze pole bitwy. Chcesz coś wyjaśnić? Zgłoś albo zapomnij. Droga to nie jest miejsce do wymierzania sprawiedliwości. Postaw się w sytuacji drugiego kierowcy. To ty mogłeś niechcący zajechać komuś drogę, albo to ty mogłeś kogoś strąbić. Nic się nie stało. Zdarza się, jedziemy dalej. Przeproś, jeśli możesz, i jedź dalej do swojego celu. Nie wymuszaj, nie pouczaj, nie szeryfuj.